Elo, elo, sześć dwa pięć zero MatiAS wita was w nowym odcinku z Call of Duty Black Ops dwa tryby gry. Dzisiejszym naszym trybem będzie tak właśnie wojna lądowa w trybie deathmatch drużynowy. Taki tryb w trybie. A udało się, udało się, już myślałem, że gościa nie zabije. Ładnie tutaj poszło. Geneza tej gry to jest ogólnie taka, że mm, gry, jeśli dobrze liczyłem, czego was nie zapewnię, chyba osiemnastoosobowe. No ale coś koło tego, takie głównie większe gry. I chyba tylko o to tu chodzi. Tak to mamy tam z podstawki parę trybów i w nie właśnie sobie gramy. Gramy i gramy, gramy. Zabijamy, gramy i jeszcze raz zabijamy. Okej, udało się, dobrze, dobrze, dobrze. Trochę mamy nam laguje. sto trzydzieści ileś pingu, ale awansik otrzymaliśmy, ładnie było. Kolejny poziomik, pięćdziesiąty czwarty chyba. Tak. Co to było? Jak ja to zrobiłem? Najpierw żadnym strzałem w niego nie trafiłem, a na końcu w koń-, a na końcu w końcu go zabiłem, no tak przecież. A na końcu go zabiłem. Ajajaj, dobra, lepszy był. Zmienimy sobie klasę, nie wiem, czy to dobry pomysł, ale spróbuję, może... Może mamy jakichś takich słabych graczy, to mi się uda porobić no scope albo quick scope'y, czy tam no, no scope'y. Nie, quick scope'y. Nie jestem w tym dobry. Jest dopiero najlepszy. W ogóle nie można mówić o jakichś moich nadzwyczajnych umiejętnościach w tym. Właśnie zmarnowałem parę sytuacji do tych quickscope'ów, ale teraz spróbujmy P D W tak różnie. Dzisiaj różne bronie. Ogólnie no postarajmy się, żeby to był taki gameplayowaty gameplay. Nie. To był zły pomysł. To był bardzo zły pomysł. <laughs> Najlepiej poszło z I W osiem, no to z I W osiem se dokończymy tą grę. Tak mi się wydaje. siedem minutek.
Be advised, hostile U A V incoming.
Za, y, sieben Minuten. Tak, wiem, koksze niemieckim. Po prostu. Ale co tam koksić najlepiej, to by się przydało trochę tam ubić tych ludków. Tych złych, niedobrych ludków. Gdzie, gdzie, kurczę, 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 kurczę. Cały czas mam wrażenie, że ten sam mnie zabija. Nie no, nie jest niby nigdzie wysoko. Aj, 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 jejku, jejku, jejku. Niedobrze, niedobrze. Zabrakło amunicji. Nie wiem, nie mam już więcej klas, więc potem z M dwadzieścia siedem. Ten niech sobie tam postrzela, mi to nie przeszkadza. Procentowo, może to też zwalmy winę na lagi. Okej, to wina lagów, ja wiem lepiej.
Co to było? Okej, dobra, zaszedł nas tutaj z noża balistycznego, nieładnie, nieładnie, gościu. Niewychowany jesteś, chory człowieku. Aj, ale zezowałem, ale dużo pocisków mogło w niego trafić, mogło, stuprocentowo mogło. Ach, ale asystka. Asystka. Trzecia asystka. Okej, dobra. Będzie słabo, będzie słabo, ale... Tak, czasa czasami po prostu polamić też trzeba. W końcu Black Ops nie byłby Black Opem, gdyby ludzie w niego nie farmili, czy tam lamili. Jak to woli, nieważne. Ostatnio w sumie grałem też w Dotę sporo. No, ubijajcie się! Jezu, po co ja oddaliłem? Nie chcieli się ubijać, no jacy nieposłuszni. A, dobra, powrót i asysta.
Hostile lightning strike inbound.
Powróciłem do trzech zabić. To będzie żałosne. To już jest za żałosne, ale nieważne. Jakoś tam sobie przeżyjemy. Nie, dobra, nie przeżyliśmy. Jejku, czemu akurat lag zaczyna mi lagować w momentach, kiedy, kiedy bije? Gdzie oni są? Aha, tutaj... A, ślepy jestem.
Be advised, hostile U A V incoming.
Tak nieładnie, nieładnie. No i asysta. Porażka, niestety. Dobrze, tak to nam się szybko skończyło. Ten odcinek, taki króciutki gameplay. Sporo lagów było. No ale niestety takie czasami gameplaye też trzeba przeżyć. Czy ja? Nie, może i nie. Nieważne, okej, dobra. Dzięki za oglądanie, subujcie, lajkujcie, komentujcie. No i siema.
Jesteś żołnierzem i szczerze w jedno wierzę, że Bóg, honor i ojczyzna są twym orężem. Wstawaj i walcz, bracie, bo masz dla kogo. Wstawaj i walcz, pokaż siłę swym wrogom. Wstawaj i walcz razem z całą załogą. Wstawaj i walcz, bracie, jesteśmy z tobą. Wstawaj i walcz, bracie, bo masz dla kogo. Wstawaj i walcz, pokaż siłę swym wrogom. Wstawaj i walcz razem z całą załogą.